Nie do końca wiem, czy opłaca mi się VAT, ponieważ otworzyłem firmę, prowadzę daną usługę, ale nie ukrywam, że chciałem sprzedawać i importować, ale na import to automatycznie muszę być na VAT-ie, a księgowa mi mówi, abym poczekał z tym VAT-em. Więc tutaj słuchajcie, ja po raz kolejny tutaj mam bardzo duży apel, o którym mówię. Jeżeli chodzi o ten model sprzedaży, czyli de facto nie chodzi tylko o dropshipping, ale o kwestię w ogóle handlu w internecie, jeżeli masz na przykład swoją wąską gamę produktów, przykładowo, jeżeli produkujesz ubrania, sam je szyjesz na przykład i przykładowo ubrania załóżmy, że nie wymagają bycia na wacie, wydaje mi się, że nie wymagają, ale warto to zweryfikować. Zakładamy dla tego przykładu, na potrzeby tego przykładu, że nie muszą być. Jeżeli sam na przykład szyjesz ubrania, produkujesz je, sprzedajesz i nie wychodzisz poza obrąb tych ubrań, czyli na przykład do tego nie sprzedajesz, nie wiem, sztucznej biżuterii, która teoretycznie, załóżmy dla tego przykładu, musi być na wacie, nie ma w ogóle żadnego problemu, możesz nie być na wacie, nie ma w ogóle sprawy. Ale jeżeli chodzi o kwestię tego modelu biznesowego, który my promujemy, czyli mówimy, żeby jakby sprzedawać bardzo dużo szeroko rzeczy, to wtedy sprawa się trochę komplikuje, bo słuchajcie, ogółem ustawa jest taka, jeżeli chodzi o VAT, w ogóle to powinno być tak, że ustawa nie zmienia się w ciągu roku jakby obrachunkowego, w ciągu roku kalendarzowego, kiedy się rozliczamy, ale w 2019 roku, ja pamiętam, że w grudniu, to było w ogóle masakryczne, mnóstwo produktów w grudniu, słuchajcie, nie w styczniu, czyli na początek nowego roku, tylko w grudniu, kiedy jest jakby największa sprzedaż, więc jakby rząd też sobie to wymyślił niestety, mnóstwo produktów nagle zaczęło być na wacie, a wcześniej nie było i to się robi problematyczne. I dlaczego to jest problematyczne? Bo chodzi o to, że <coughs> przepraszam, bo chodzi o to, że w momencie, jeżeli sprzedajesz sobie jakieś produkty, jest super fajnie, wskoczy Ci jakiś jeden produkt. Tutaj zwykle Michał podaje taki przykład jako szampon i właśnie to jest takie ciekawe, że nie, ja na pewno nigdy nie sprzedam szamponu, to powiem Wam zaraz pewną historię. Jeżeli pojawia się taka sytuacja, że nagle podczas całej sprzedaży sprzedasz chociaż jeden produkt, który powinien być na wacie, to uwaga, uwaga, od tego momentu wszystko, co sprzedajesz, musisz sprzedawać jako watowiec. I to może się bardzo, bardzo szybko zemścić, ponieważ jeżeli dojdzie do kontroli z Urzędu Skarbowego, to oni od tego momentu, kiedy ty nawet nie byłeś tego świadomy, dorzucą ci po prostu zaległe jakby opłaty tego VAT-u. Ty tego VAT-u nie wiedziałeś, że jesteś na VAT-ie, więc nie odliczałeś, więc jest bardzo, bardzo duży problem, nawet idący, słuchajcie, w setki tysięcy złotych niezapłaconych podatków. Znam też taki przykład <coughs> ze strony swoich znajomych niestety, którzy sprzedawali suplementy. Też coś się zmieniło w ustawie w międzyczasie, no i po prostu mieli bardzo mocno po głowie, nazwijmy to, żeby to nie powiedzieć brzydko, ale ogółem, jeżeli chodzi o ten model biznesowy, uważam, że warto być na wacie i też pamiętajmy o tym, że że jakby nie możesz sobie wejść na VAT od tak z dnia na dzień, tylko, chociaż nie, przepraszam, deklarację możesz złożyć, to zmiany formy opodatkowania nie możesz zmienić, tylko możesz zrobić to raz w roku. Na VAT możesz wejść każdego dnia, de facto trzeba wypełnić deklarację VAT-R, zadeklarować to. <clears throat> Jesteś, przepraszam za mój kaszel po raz kolejny. Będę starał się mówić w miarę dobrze. Więc jeżeli chodzi o kwestię jakby tego, ja bym raczej od razu wchodził tutaj na VAT. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, jeżeli handlujesz na Allegro, czy jeżeli handlujesz na jakimkolwiek innym jakby systemie, to jakby dostajesz faktury za prowizję, tak? Chodzi o to, że jest wtedy z czego odliczać ten VAT. Możesz sobie wciągnąć samochód i odliczać VAT, za paliwo można odliczać VAT, można sobie teraz właśnie 22 września zmieniła się ustawa prądowa, jeżeli na przykład masz działalność zarejestrowaną na swoje miejsce zamieszkania, to też można trochę to jakby zmodyfikować, można odliczyć sobie pewne kwestie, telefon możesz odliczyć, internet możesz odliczyć, więc de facto nie do końca rozumiem, czemu niektórzy boją się tego VAT-u, skoro jest go gdzie odliczać. Wiadomo, że wszystko zależy od pewnej specyfiki tego, jaki biznes się prowadzi i mówię, jeżeli ktoś do tej pory szył ciuchy, tak, szył ciuchy na przykład, sprzedawał ciuchy, które nie wymagały VAT-u, to zmiana jakby tutaj nie jest konieczna. Ale jeżeli dochodzi do zmiany tego typu, że poszerzasz asortyment, to koniecznie trzeba wejść na VAT. I słuchajcie, ta historia z szamponem, tak, bo to Michał często mówi. Ja jak miałem sklep stacjonarny w Warszawie z zabawkami, to słuchajcie, ogółem bardzo była nagonka wtedy, bardzo popularne było na, znaczy nagonka to takie negatywne słowo, Angry Birdsy. Na pewno każdy kojarzy, była gra na telefonie, później był film, to w ogóle było super. Bardzo też to lubiłem, bardzo fajne. I słuchajcie, było mnóstwo takich fajnych rzeczy z Angry Birdsami i jak byli właśnie dostawcy typu właśnie Spin Master, którzy mieli licencję na to, to ja po prostu kupowałem wszystko, co tam było. I w pewnym momencie patrzyłem, że ja nawet niektórych rzeczy nie czytałem, co to jest, tylko po prostu chciałem zatowarować sklep, żeby było dużo do wyboru. I najlepsze było to, słuchajcie, że pewnego razu patrzę, kurczę, a co to jest za figurka tutaj stoi? I się okazało, że wiecie, to była jakaś taka butelka z głową Angry Birdsa któregoś i okazało się, że w środku jest szampon, a to było kupione jako zabawka. I najlepsze jest to, że jeżeli sprzedasz to jako szampon, tak, to już obowiązkowo musisz być przykładowo na wacie. I to jest właśnie taka sytuacja trochę patowa, bo nawet czasami możesz nie mieć świadomości, że coś takiego może wystąpić. Dlatego warto się właśnie zabezpieczyć i jakby do tego modelu biznesowego wejść na VAT.
Jeśli podoba Ci się ten materiał, kliknij like pod filmem, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, abyś mógł być poinformowany o kolejnych naszych materiałach wideo i udostępnij ten film swoim znajomym.